Wracamy do eksploracji dudziarskiej. Kontynuacja filmu poprzedniego. Były jakieś krzyki, a jak tu wchodziliśmy, to była tam na dole policja. Kogoś tam sobie ścigali, ale to chyba jakieś wewnętrzne sprawy, także nie ma paniki. A teraz myślałem, nie zamknąłem auta, po prostu musiałem wyjść, żeby mi tam nic w tym aucie nie zginęło. No po prostu tak szybko se tu weszliśmy w ogóle, że nawet nie zamknąłem auta, tylko tu byłem. Więc lecę na górę jeszcze. Lecę na górę jeszcze, bo tam nie było. I zobaczymy, co tam ciekawego mamy na górze. No ponoć to w tym budynku, na piętrze ee, bodajże ostatnim, było to właśnie całe zamieszanie z, z tymi jedenastoma trupami, co mówię, że nie jestem pewien, bo po prostu to dowiedziałem się z tego odcinka. To jest jakieś łóżko jeszcze. Z tego odcinka po prostu urywek z historii, co tutaj oni się pojawili. Tutaj są jeszcze jakieś zdjęcia czyjeś, także nie będziemy to. A tu przewinęło z czasem książka. A, nie wiem, to jakaś współczesna książka. Myślałem, że to coś starszego. Tu mamy kuchnię. Tu mamy łazienkę z malutką taką wanną i bojlerem. Także w łazience jest praktycznie wszystko, co potrzebne jest do życia. Tutaj nie mamy na razie nic ciekawego. Tu mamy e, taką kanapę. Pingwiny z Madagaskaru. No, trochę rzeczy jest, ale powiem, w porównaniu jak tu byłem wcześniej, to nie, nie ma, nie ma już za dużo. Po prostu ludzie, którzy tu remontowali, pewnie też sobie, tu mamy pralkę, też pewnie sobie skorzystali z tego, z tych dobrodziejstw, które tutaj były. Niestety, nie pochwalamy tego, ale nic, nic nie możemy na to poradzić. Tu mamy obrazek, szafki, kuchnia jeszcze. Jeszcze nawet jakiś słoik został z jedzeniem. Czyli wszystko, co do życia potrzebne. Tu mamy jeszcze taką szafę. Czyli meble praktycznie w całości. Jakieś dziecko tu najprawdopodobniej było. Mieszkało, bo jeszcze są. Jest masa zabawek.
Kolejne mieszkania. Kolejne ciekawostki. Cały czas mnie ciekawi historia tego całego osiedla, powiem wam, bo różne, różne naprawdę przeróżne rzeczy słyszałem, a mnie dalej ciekawi dlaczego. No, wiadomo, ludzie, tutaj fotelik jeszcze dobry. Wiadomo, ludzie uciekają z danego osiedla, zostają wysiedleni, zostają wygonieni. No ale chyba zabierają meble i tym podobne rzeczy, no bo to przecież chyba jest podstawa, no. Właśnie dlatego to wszystko mnie tak intryguje i, i to osiedle mnie za każdym razem jak tutaj jestem, raz nagrałem je tylko z zewnątrz, ale za każdym razem jak tutaj jestem, to jest tak po prostu pełen niepewności, ciekawości, co tu się tak naprawdę wydarzyło. Wielu ludzi pisze naprawdę różne komentarze, że, że po prostu nawet tam już były takie troszeczkę przepychanki słowne z moją osobą. Lodówka, której nie otwierałem, że coś tam, że ja coś tam mówię za dużo, za mało. Po prostu nie wiem dużo na ten temat. Snuję domysły. No bo to takie trochę chyba dziwne dla wszystkich. Tu mamy jeszcze po prostu dużo mebli, także podejrzewam, że ludzie, którzy tutaj ograbiali to wszystko, nie mieli ochoty i siły na znoszenie z tego, z ostatniego piętra, bo jesteśmy na ostatnim piętrze, także tu mamy mieszkanie, które jest przebite. I nie wiem właśnie, czy to nie był tutaj właśnie ten chłopak z y, historii, z tymi ludźmi z historii, bo, bo po prostu tutaj, tu po tym bloku też ich oprowadzam. Yy, powiem wam szczerze, tutaj idziemy dalej. Kolejne mieszkania. Kolejne mieszkania. Staram się pokazać wam ich jak najwięcej. Chciałbym wszystkie. Tutaj tu mamy takie jakby z aneksem jakimś kuchennym. Jakaś ala kawalerka. Jeszcze ciuchy. No bardzo dużo tych rzeczy zostało jak na po prostu zwykłą przeprowadzkę. Wieku, bo no mówię, ludzie z reguły zabierają takie rzeczy. Tu kiedyś byłem. Są jeszcze talerze, szafka, to taki aneksik. To tu kiedyś byłem na pewno. Byłem w tym bloku kiedyś, ale nie byłem wszędzie, bo już wam mówię dlaczego. Duża większość tego tutaj było pozamurowywane po prostu. Nie dało się wejść do niektórych. Do niektórych nie dało się wejść w ogóle. Można się przestraszyć, bo tu pociągi jak jadą, to po prostu wszystko słychać. Jesteśmy niedaleko torów, jak wiecie. To wszyściutko słychać. Tu mamy kolejne jakieś okno zabezpieczone. Nie, to jakieś meble. W części zabezpieczone. Tu mamy wyjście na dach.
Można się wyrżnąć. Niestety. Tu mamy kolejne mieszkanie. Kolejne mieszkanie, w którym chyba nie byliśmy. Tutaj jest masa mebli. Jest jeszcze nawet jedzenie w lodówce, które już nawet nie śmierdzi, o tak wam powiem. Kalendarz z dwa tysiące dziewiętnastego, bo ponoć ostatnie lata, jakie tu były zamieszkałe, to był właśnie dwa tysiące osiemnasty, dziewiętnasty. I tutaj jeszcze przejście do jeszcze jednego pokoju. Jak widzicie, tak to wszystko wygląda. Co my tu mamy na ziemi? O, pamiętacie takie historyjki? Middlefield. Nie wiem, z czego to było. Match Attack, bo to, tego było dużo. Różne serie. No to idziemy dalej. Tu mamy dużo mebli. Jeszcze dwa mieszkanka i będziemy stąd się ewakuować. Tu mamy, pamiętacie ten domek? To tu byłem. Tu domek, który jest na jednym z moich filmów jako tapeta filmu, że tak powiem. Tutaj ktoś już zdemontował i postawił na dole boiler. W ten sposób. I tu mamy kolejny pokój, który jest prawie że pusty. Tu mamy, a teraz dla Was mam niespodziankę i ciekawostkę. Telefon. Jest telefon. Dzwonimy. No nie ma sygnału. Kojarzy mi się telefon, to mi się kojarzy z toaleta, z takim horrorem jak... Nawet nie z horrorem, bo też to był film, którym yy, dzwonił niepodłączony telefon. No to naprawdę od razu takie skojarzenie. To jest fajne. Idziemy dalej. Teraz. Dobra, to by było na tyle w tym bloku. Co wam mogę pokazać? Bo tu tak naprawdę to jest tylko jedna wielka graciarnia teraz.
Latarkę sobie.
I, i trzeba by było, trzeba by było powoli schodzić na dół. Tu chyba nic ciekawego nie zobaczymy. Są jeszcze dwa bloki, ale wejście do nich jest bardzo utrudnione. Aczkolwiek ja spróbuję wejść do jeszcze jednego. Może mi się uda. Zobaczcie, wszystko zostało zamurowane i wszystko zostało zniszczone. No dobra, schodzimy na dół. Jest kolejny odcinek Dudziarskiej, ale tym razem udało mi się wejść dosyć dobrze, przepatrzeć te budynki. Także, co mogę powiedzieć? Tradycyjnie, łapka w górę, subskrybujcie. Dla Was ważę prawie wszędzie. Na razie.